Słonecznik stanowi główną roślinę oleistą w Kazachstanie i uprawia się go tutaj trzykrotnie więcej niż rzepaku. Łączna powierzchnia zasiewów za zeszły rok to w granicach miliona trzystu tysięcy hektarów, gdzie rzepaku było tam trzysta dwadzieścia tysięcy hektarów. No ale teraz rodzi się pytanie na pewno w waszych, w waszych głowach, bo jeszcze to niedawno mówiło się w Polsce, że na polski, na polski klimat, na polskie warunki to słonecznik się nie udaje, jest zbyt krótki okres wegetacji, jest za zimno, słonecznik to tam Rumunia, Ukraina, tam słonecznik się udaje. Więc jak w takich warunkach, przy tak krótkim okresie wegetacji e, Kazachowie są w ogóle w stanie wyprodukować słonecznik i dlaczego nie rzepak? No rzepak, no na rzepak to jest po prostu zdecydowanie zbyt zimno, szczególnie na rzepak ozimy. Jeżeli chodzi o rzepak ozimy, możemy zapomnieć. On by nie ma żadnych szans, żeby rzepak ozimy nawet tutaj w tych regionach południowych czy regionach górskich, gdzie jest trochę cieplej, żeby ten rzepak przetrwał zimę. Zostaje nam rzepak jary. Rzepak jary jest zdecydowanie bardziej problematyczny. On jednak tego czasu potrzebuje, potrzebuje dosyć dużo. Go się zbiera w takiej fazie, no już, że te łuszczyny są jeszcze bardzo mocno zielone, żeby one jeszcze zdążyły na tym pokosie doschnąć. Więc zostaje z roślin oleistych słonecznik. Słonecznik wbrew pozorom szybko rośnie, jeżeli ma dobre warunki, no ale trzeba mu trochę mimo wszystko tutaj pomóc, dlatego bardzo częstą i konieczną praktyką w zasadzie tutaj w Kazachstanie jest desykacja słonecznika. Technicznie to jest dosyć trudne do wykonania, bo albo potrzebujemy wysoki y, opryskiwacz samojezdny z regulowanym prześwitem, stąd tutaj tyle tych horszów samojezdnych jeździ. No albo musimy ten zabieg desykacji wykonywać z powietrza. Agrolotnictwo w Kazachstanie jest dozwolone, jest dosyć popularne, są firmy usługowe, które takie, takie zabiegi wykonują. Spryskujemy go jakimś glifosatem, czekamy dwa trzy tygodnie. On sobie w tym czasie oddaje wodę, dosycha i zbieramy taki słonecznik. Wilgotność przy zbiorze to w granicach a, no powiedzmy piętnaście procent, tak w piętnaście procent mniej więcej tutaj rolnicy celują, oczywiście potem go trzeba koniecznie dosuszyć. Kazachowie uważają, że, no, że słonecznik, mimo że zbierają te plony na poziomie no tak realnie do dwóch ton, mm, będąc obiektywnym, nie wierząc, nie wierząc tam w ich opowieści za dużo, tak realnie można przyjąć dwie tony i daje im to zadowalający dochód.
Nazywam się Alpamys.
Меня зовут Алпамыс. Мы находимся на полях одного из предприятий Айтас Агро, конкретно предприятия ТОО «Милейка».
Znajdujemy się na polach jednego z przedsiębiorstw Aitas Agra, a konkretnie przedsiębiorstwa Melejko L L P. Dla płodozmianu siejemy słonecznika tak dużo, jak to możliwe.
Исходя из севооборота, э, максимально посеять подсолнечник, э, мы используем семена Пионер, Лимагрейн.
Używamy nasion Pionier i Limagren.
А, в целом технология классическая, то есть это
Ogólnie rzecz biorąc, technologia jest klasyczna. Oznacza to,